Ja pierdzielę, nie wiem jak wy, ale mi się czasami już te trendy AI mylą z prawdziwymi dosłownie. Te wszystkie zdjęcia, te wszystkie przeróbki, filmiki, ja czasami mam mindfucka, już nie potrafię czasami tego rozróżnić. Ale prawda jest taka, że AI i automatyzacja nie służy tylko do robienia fajnych fotek, fajnych przeróbek, zmieniania głosu, tak? To jest potężne narzędzie. I to jest narzędzie, które rozwija się dosłownie z prędkością światła. A ty siedzisz i sobie w tym przerabiasz zdjęcia. Nie no, żeby nikomu nie ujmować, fajna zabawka, fajnie to wygląda, ale zauważ, że ta automatyzacja coraz bardziej się rozwija i osoby, które w tym momencie nauczą się z tego odpowiednio korzystać do pomnażania swoich pieniędzy, to będą osoby, które za kilka lat będą wygrywać w życiu, zarabiać dobre pieniądze, wykorzystywać systemy do automatyzacji, a ty dalej nie będziesz wiedział, o co z tym wszystkim chodzi. Kwestia w tym, że to nie chodzi o to, czy ty zaczniesz z tego korzystać, czy nie. To i tak cię dogoni. I tak cię technologia dogoni. Nie pozwól tylko, żeby ciebie prześcignęła. Naucz się wykorzystywać AI i automatyzację do zarabiania, bo inaczej obudzisz się za kilka lat z ręką w nocniku. Ja wykorzystuję AI do automatyzacji na rynkach finansowych. Nie musisz być wcale do tego ekspertem, ani poświęcać cały dzień nad wykresami. Wystarczy, że po prostu nauczysz się wykorzystywać technologię i pozwolisz jej pracować. Więc jeśli nie chcesz zostać w tyle, zostaw coś po sobie.